Bo każdy o tym wie, że w Mińsku nie jest źle, lecz lepiej by mogło być.
Co słychać TV?
Pierwsza rzecz, którą chciałem Państwu przekazać, zakład jest stabilny, jeśli chodzi o personel medyczny. Jeżeli śledzicie Państwo informacje w mediach, gdzie mówimy, że mamy problem z personelem, nie ma lekarzy, nie ma pielęgniarek, jest to prawdą. Są to grupy zawodowe obecnie deficytowe. Tak się składa, że zespół w ogóle wszystkich specjalności w szpitalu i w przychodni, z wyjątkiem jednej specjalności, która na pewno Państwa dotyka, to jest brak neurologa w większym zakresie, jest sytuacja stabilna. Udało się zwiększyć ilość miejsc na oddziale wewnętrznym, obecnie mamy 70. Mamy obsadę szpitalnego oddziału ratunkowego i pozostałych oddziałów szpitalnych, tak jak i przychodni. Nie jestem w stanie rozwiązać problemu, znaczy jest neurolog, ale to jest niewystarczająca czas jego dyspozycji, bo nie jestem w stanie pozyskać tego specjalisty na rynku. Staram się od ponad roku, bezskutecznie. W lipcu była szansa, że będzie dwóch. Niestety jeden podziękował nam za współpracę, została pani doktor, która od 1 lipca rozpoczynała pracę, więc myślałem, że będzie lepiej. Jest, ale nie jest lepiej. Także tu muszę się uderzyć w piersi. Nie potrafię rozwiązać tego problemu i nie chodzi nawet o garze. Chodzi po prostu o to, że żaden specjalista nie chce się zadeklarować do współpracy. Ponadto w bieżącym roku udało nam się już uruchomić, a za chwilę powstaną nowe poradnię pediatryczną, to jest poradnia przyszpitalna, poradnię internistyczną, to jest poradnia też przyszpitalna i poradnię leczenia ran przewlekłych. Poradnia pediatryczna ma to do siebie, że Państwo większość, zdrowie dotyczy wszystkich. I kiedy trafiamy, podobnie jak na internie, trafiamy z dzieckiem do lekarza, do oddziału, no to należałoby tą chorobę jeszcze potem poprowadzić, tak? Mieć pewność, że ona została skutecznie wyleczona i zamknięta. Temu służy poradnia internistyczna, czyli po okresie hospitalizacji mały pacjent czy duży w przypadku interny może być jeszcze prowadzony przez pewien okres czasu przez poradnię, która jest przy oddziale, tak? To będzie miało na pewno wpływ na zapewnienie pełnego wyleczenia, bo wcześniej to po prostu trafiało się do podstawowej opieki zdrowotnej. Udało nam się również pozyskać środki, uruchomić dwa programy profilaktyczne celowane do dzieci. To jest leczenie wad postawy i otyłości. Dzieci z państwa gminy, z naszej gminy uczestniczą w tym projekcie. Mam nadzieję, że będziemy mogli kontynuować to w następnych latach, bo jest to istotny problem. Kolejna kwestia, którą się udało nam zrobić, to praktycznie pełne ucyfrowienie, a tak naprawdę przebudowa działu diagnostyki obrazowej z pozyskaniem specjalistów. Tak, w tej chwili mamy obsadę, znaczy mieliśmy, zawsze ta obsada jakaś tam była. W tej chwili ta dostępność uległa poprawieniu, szybkość diagnostyki również. Oczywiście zawsze można powiedzieć, że czemu nie dzieje się to tak jak w szpitalu w Leśnej Górze, bo Leśna Górza jest w telewizji, a życie dotyka nas niestety na bieżąco. No i jest różnie. Szpital nasz obsługuje populację 150 tysięcy mieszkańców, bo to jest poziom powiatu. Jest to bardzo duży obszar. Jesteśmy drugim powiatem w województwie. Pierwszy to Wołowin, my jesteśmy drugi. Więc jest tego bardzo dużo. Poza tym, dlaczego często zdarzają się sytuacje takie, że wydaje nam się, że coś trwa za wolno, bo nie zawsze trafiamy we właściwe miejsce. Wiele osób zapomina o tym, że funkcjonuje taki obszar obsługi medycznej jak nocna i świąteczna pomoc lekarska. Bardzo często wydaje nam się, że pierwszym i zasadniczym miejscem do niesienia pomocy przy chorobach przewlekłych, przy jakimś zachorowaniu infekcyjnym w poradzie jest szpitalny oddział ratunkowy. To nie jest to miejsce. Obok znajduje się przychodnia, w której przyjmuje od godziny 18 do 8 dwóch lekarzy jest każdego dnia i przez okres świąt i świąt, tak, bo to bez względu na to. I to jest miejsce, gdzie należy trafić w przypadku schorzeń innych niż nagły stan zagrożenia życia, tak? Także czasami trafiamy w sposób nie do końca uzasadniony do SOR-u i chcielibyśmy, żeby nas tam obsłużono szybko. No zawsze w SOR-ze zielone światło ma ten, kogo życie jest najbardziej zagrożone. W nocnej i świątecznej pomocy lekarskiej jesteśmy obsługiwani tak, jak w przychodni lekarskiej. To jest tak naprawdę przedłużenie POZ-u. Tak to działa i to prosiłbym, żeby Państwo o tym pamiętali.
Poza tym chciałbym też, żeby Państwo wiedzieli, że działaniem samorządu poprzez wiele lat, to nie jest efekt tego roku, udało się przygotować miński szpital świetnie, jeżeli chodzi o część zabiegową. Nowy blok operacyjny, bardzo dobrze wyposażony i ma kto pracować na tym bloku. To pozwoliłem sobie do wszystkich samorządów, bo to nie tylko do państwa, wystąpić z wnioskiem o udzielenie dotacji na zakup mamografu. Ten mamograf, proszę Państwa, jest już kupiony na kredyt, znaczy na raty, tak? Jest potrzebny. Do tego czasu funkcjonował w SPZOZ-ie stary mamograf analogowy, który był fatalnym rozwiązaniem, jeśli chodzi o badanie dla kobiet.
Szanowni Państwo, ten temat, dokładnie sprawa związana z dofinansowaniem zakupu mamografu, treść tego pisma i cała ta analiza była dokonana zgodnie z procedurą funkcjonowania Rady Gminy na wczorajszym wspólnym posiedzeniu Komisji Rady Gminy. Po analizie został wypracowany wniosek z tejże komisji, że gmina Jakubów jest w stanie wyasygnować w 2019 roku kwotę 20 tysięcy złotych i taka jest decyzja wspólnego posiedzenia obu komisji.
Bardzo proszę, zgłasza się pan radny, pan Leszek Miąsek. Bardzo proszę.
Panie dyrektorze, ja mam takie pytanie, czy próbował pan pozyskać z jakichś innych instytucji, ewentualnie, nie wiem, z Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, czy z jakichś innych instytucji takie te pieniążki na dofinansowanie tego sprzętu?
Z Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy w roku 2019 pozyskaliśmy, żeby nie być gołosłownym, 204 306 zł 76 groszy. Przede wszystkim w zakresie oddziału neonatologicznego. Bo Wielka Orkiestra, jak Państwo wiecie, ma obszary, w które w danym roku inwestuje. W tym roku mogliśmy dzięki temu pozyskać środki dla oddziału neonatologicznego, jeżeli chodzi o inkubatory dla wcześniaków, USG dla dzieci. Lekarze sami wykonują to badanie od 6 miesięcy, nie szukamy nikogo na zewnątrz. Ponadto leżanki dla rodziców, którzy przebywają razem z dziećmi w oddziale pediatrycznym. To jest to. Jeżeli chodzi o pozyskanie innych środków, cała diagnostyka obrazowa, o której wspominałem, czyli projekt wart 4 242 031 zł 40 groszy, to wartość projektu Z środków unijnych, w ramach którego zrobiliśmy całą diagnostykę obrazową pozostałą.
Ja bym bardzo prosiła, żeby pan dyrektor nam przybliżył zasady funkcjonowania czasowego zakresu tego dziennego domu pomocy czy opieki, które będzie u naszych sąsiadów rozpocznie swoją działalność, bo to nie tylko będzie dla mieszkańców gminy Dobre, dla całego powiatu.
Dla powiatu.
A później, jeżeli wyjaśnimy już tą sprawę i na przykład państwo radni czy szanowna widownia nie będzie chciała zadać innych pytań z zakresu zdrowotnego, to proszę państwa, pani Joanna Rosłońska odczyta zgodnie z prośbą Rady Powiatu Mińskiego stanowisko tejże Rady dotyczące służby zdrowia, bo tak się zobowiązaliśmy do tego zarządowi naszego powiatu, że to uczynimy. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, pani wójt.
No proszę, proszę o tym dziennym. Proszę mówić.
Tak. Proszę Państwa, wspominałem w pierwszej części swojego wystąpienia o seniorach i potrzebach. Osobiście uważam, że przy naszym szpitalu powinien powstać albo być dostępny w pełnym zakresie dla tego szpitala zakład opiekuńczo-leczniczy, bo pozwala on przesuwać pacjenta między diagnostyką a leczeniem zachowawczym. Namiastką tego, na co udało się pozyskać środki z programów unijnych, jest Dzienny Dom Opieki Medycznej. Dzienny Dom Opieki Medycznej adresowany jest do seniorów 65+. Jest to miejsce, do którego seniorzy trafiają ze skierowania szpitalnego lub podstawowej opieki zdrowotnej. W ramach Dziennego Domu Opieki Medycznej jest zapewniona opieka, znaczy pod określone schorzenie, z którym senior trafia, tak? Bo to jest leczenie, cykl leczenia. Są tam też 4 miejsca leżące. Seniorzy będą mieli transport od domu do dziennego domu opieki medycznej i odwóz, wyżywienie, opiekę pielęgniarki, rehabilitanta, będzie również rehabilitacja taka stacjonarna, pielęgniarka, no plus część kulturalno-oświatowa, <laughs> bo łączymy to oprócz części tej leczniczej również z taką częścią klubową, tak? Tak, żeby łącznie z dostępem do psychologa, Zapewnieniem maksymalnego komfortu i powrotu, poprawienia stanu zdrowia seniora. Mamy dzienny dom opieki medycznej może obsłużyć jednocześnie 25 seniorów. Zasada jest taka, że jedna osoba może spędzić w całym okresie finansowania, a finansowanie mamy na prawie 2 lata, może spędzić 90 dni. Tak? Czyli gdyby zakładając, że jednak te turnusy będą takie 30-dniowe, no to możemy sobie policzyć, mamy 12 miesięcy, 25 osób, razy wychodzi, jaką populację możemy objąć opieką. Uważam, że jest to dobre rozwiązanie i taki dzienny dom opieki medycznej powinien funkcjonować prawie przy każdym POZ. Na miejscu. Gdzie jest POZ, tam powinien być dzienny dom opieki medycznej, bo jeżeli lekarz podstawowej opieki zdrowotnej skieruje do szpitala, pacjent wróci, to jest ten okres właśnie, żeby móc go odebrać, żeby nie zostawić go w szpitalu, żeby dopełnić tego zastrzyku czy rehabilitacji, bo to jest no, dowieźć mamę, tatę, babcię, no ciężko jest, nie? Ale jeżeli dostanie skierowanie od razu do takiego dziennego domu opieki medycznej, to może to... No w tej chwili w powiecie będzie jeden taki darmowy, bo był już jeden taki projekt, on był zamknięty i on w tej chwili się chyba inaczej przekształcił. Ja będę chciał, żeby te dzienne domy medyczne stały się pewnym standardem. Tak? Jak to się uda w przyszłości, nie wiem. Pierwszy z nich powstaje. Również mogę powiedzieć, bo podpisałem umowę z gminą Jakubów, zobowiązałem się również do utworzenia podstawowej opieki zdrowotnej w Dobrem, tak? Także w jednym obiekcie będę tworzył i przychodnię lekarską, i dzienny dom opieki medycznej, tak? Jako taki kompleks.
Bezpłatnie. To będzie...
To jest bezpłatne oczywiście, tak, to jest bezpłatne.
Ktoś ma pytanie, Krzysiu.
Czy ktoś z Państwa ma pytanie tutaj do pana dyrektora? Bardzo proszę.
Ale ma podejść do mikrofonu, nie może.
Ja
Do tego mikrofonu tam na końcu chociaż.
zapraszam do mikrofonu, nawet tutaj na końcu stołu.
Trzeba przycisnąć.
Dlaczego to jest dzienny?
Już odpowiadam. Ja słyszałem to pytanie, ale rozumiem, że z powodów proceduralnych musi być ono zapisane.
Tak.
Proszę Państwa, ponieważ takie jest założenie projektu. Inaczej byłby to oddział szpitalny, zakład opiekuńczo-leczniczy. Bo tu jest różnica taka między dziennym domem opieki medycznej, że oprócz działalności rehabilitacyjnej, leczniczej, wyżywienia, opieki i kontaktu z lekarzem, Przywozi się, znaczy nawet nie przywozi, bo ja transport z dziennego domu opieki odbiera pacjenta i przywozi do domu i odwozi.
Znaczy,
To nie jest oddział szpitalny. On nie funkcjonuje w cyklu 24-godzinnym, tak? Czyli nie jest to zakład opiekuńczo-leczniczy, tylko dzienny dom opieki medycznej, gdzie to tak jak są kluby seniora, gdzie może senior sobie trafić, może tam być, czy może lepszy będzie przykład jak w zakresie pomocy społecznej są te dzienne domy opieki społecznej, to jest lepsze porównanie. Jest coś takiego, gdzie nie, i to akurat nie dotyczy, tylko osoby objęte opieką społeczną spędzają tam czas, mają zapewnioną opiekę i wiele innych rzeczy. To celem tego dziennego domu opieki medycznej jest polepszenie zdrowia pacjenta, który nie wymaga hospitalizacji, czyli nie wymaga pobytu w szpitalu, czyli może bezpiecznie przebywać w domu, w swoim łóżku z rodziną. Bo w mojej ocenie, i chyba nie tylko, najlepiej wraca się do zdrowia, jak już jest się zaopatrzonym wśród bliskich.
Dziękuję bardzo. Pozwoliłem sobie zabrać głos, ponieważ sam osobiście, mimo że jeszcze nie mam 65 lat, ale ze względów rehabilitacyjnych po amputacji nogi przebywałem w domu dziennej opieki medycznej w centrum w Mińsku na ulicy Olsztyńskiej. I muszę przyznać, że jestem z tego faktu bardzo zadowolony. To był okres w ubiegłym roku od września do grudnia i tak jak pan dyrektor powiedział, podobne były zasady, jeśli chodzi o dowóz, jeśli o funkcjonowanie tego domu i jest to naprawdę, tam chyba nie wychodziła jedna osoba, która by nie była zadowolona z tego pobytu po prostu. To tyle tylko chciałem tutaj po prostu jak gdyby powiedzieć. Bardzo proszę, o głos prosi pani Hanna Wojciech, wójt gminy.
Jeżeli nie ma pytań z sali, to ja jeszcze bym bardzo prosiła, żeby pan dyrektor powiedział tak ogółem, dlaczego pan rozpocznie tą działalność w gminie Dobre, jeżeli chodzi o podstawową opiekę zdrowotną. Tak w kilku słowach, dobrze? Że tam się coś kończy, jakaś...
To znaczy ja mogę odpowiedzieć z punktu widzenia, z dwóch punktów. Dwa punkty widzenia. Pierwszy jako menadżera, czyli osoby zarządzającej. Podstawowa opieka zdrowotna w naszym państwie jest dobrze finansowana. Jak się ją dobrze prowadzi, to się ten biznes opłaca. To jest pierwsza rzecz. Szpital, hospitalizacje są niedofinansowane. Po prostu przychody z Narodowego Funduszu Zdrowia nie pokrywają kosztów bezpośrednich funkcjonowania szpitala.
Więc muszę podejmować każde działanie, które pozwoli mi zaopiekować się ludźmi i jeżeli ja przyjmę POZ, to wtedy załatwię wiele rzeczy w podstawowej opiece zdrowotnej, bo sobie doprowadzę, skieruję na badanie, zaopiekuję się pacjentem, znaczy ja, personel, od początku do końca, bo to tak wygląda wtedy. Bo jest jeden system, jedna informacja, ja na wizycie w podstawowej opiece zdrowotnej zapiszę się do specjalisty, tak? Przyszedłem i wychodzę z informacją, jestem u diabetologa na godzinę taką i taką umówioną. Mówię o usługach świadczonych w ramach Narodowego Funduszu Zdrowia, nie mówię o komercyjnych. Tak? Czyli w ramach tego systemu mogę uzyskać informacje o wszystkim. Badanie odebrać, no to wszystko, co jest dostępne. Więc dla mnie to jest raz, że biznesowo, dwa, w profilaktyce zdrowotnej. Dlaczego tam się to zdarzyło? No, z tego, co, no to jest fakt, tak, że gmina kończy się umowa z dotychczasowym dzierżawcą. Tak? Tak. Gmina wypowiedziała umowę i umowa kończy się. Gmina ogłosiła również informację, że poszukuje partnera do współpracy. Taka informacja okazała się na stronie internetowej. Wójt w imieniu gminy określił, czego by oczekiwał. Złożyliśmy list intencyjny w zakresie tego, co oferujemy. Były negocjacje. Skutkiem tego było zawarcie umowy na okres 3 lat, w ramach której od 1 lutego będziemy organizować gabinet podstawowy, znaczy poradnię, przychodnię podstawowej opieki zdrowotnej, a wcześniej dzienny dom opieki medycznej. A że jest to w jednym obiekcie, no to tak naprawdę będzie oddział szpitala <laughs> w Dobrym. Także to, do tego to się, czyli z rehabilitacją, przy okazji, jeżeli już się gdzieś jest, no to można wiele innych rzeczy, wykorzystując zasoby, które się posiada. A tak jak Państwu powiedziałem, nie mam małych zasobów, bo udało się skompletować ekipę, to jest bardzo ważne. No, będziemy starać się robić to jak najlepiej i zaopiekowywać, takie modne słowo w medycynie, mieszkańców. A że to będzie nasz podmiot, no to wszystkie przepływy informacji są prostsze po prostu, tak? Bo to jest łatwiej, można sobie ustalić, można wyjść, być już zapisanym, odebrać, zdiagnozować. No tak to po prostu działa. Jak Państwo, co niektórzy pamiętacie, szpital w Mińsku miał 7 czy 12 przychodni, które funkcjonowały. U Państwa też.
Kiedyś, kiedyś dawno. Potem była zmiana, wszystko poszło w różne kierunki, gdzieniegdzie funkcjonuje to świetnie, różnie. No takie jest rozwiązanie. Ja chciałbym wrócić z ochroną zdrowia do gmin. Tak? Nie chcę się zamykać na Szpitalnej 37 i na Kościuszki, tylko gdzie będzie to możliwe, będę starał się być obecnym. Jeżeli nie poprzez gabinety, to poprzez profilaktykę. No to te dwa programy, które w tej chwili się dzieją, to jest między innymi odpowiedź na zapotrzebowanie mieszkańców. Tak? Oczywiście to ma swój zawsze mankament, bo dziecko, które było, nie da się przez jeden turnus wyleczyć dziecka z wady postawy, nazwijmy to wprost. Takie dziecko musi być prowadzone praktycznie do dorosłości. No ale obostrzeniem tego programu jest to, że jak weszło raz w program, a uruchomię za rok następny, to ten dzieciak nie będzie mógł przystąpić do programu, bo on już z niego skorzystał. To są mankamenty tych programów, tak? Jeśli o to chodzi. Ale będziemy starać się je kontynuować po to, żeby jak największą grupę dzieci, jeżeli potrzebują, no i seniorów, bo jak widzicie, seniorzy, dzienny dom opieki medycznej, dostępność, programy profilaktyczne adresowane do dzieci i mamograf do kobiet.
Dziękuję bardzo. O głos prosi pani wójt. Bardzo proszę.
Ja tylko chciałam w kwestii uzupełnienia przypomnieć Państwu, bo jesteśmy licznie zgromadzeni na tej naszej dzisiejszej sesji, z czego bardzo się cieszę. Jestem dumna, jak patrzę tutaj z tej perspektywy na Państwa, że nasza ta POZ, czyli podstawowa opieka zdrowotna, może być realizowana w ramach takich dwóch sposobów. Poprzez służby publiczne, jakim jest SPZOZ Mińsk Mazowiecki, który jest reprezentowany dzisiaj przez naszego pana dyrektora, albo przez osobę fizyczną w ramach jej prywatnej działalności gospodarczej. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Drodzy Państwo, jeszcze tradycyjnie już zapytam, czy ktoś jeszcze z Państwa chciałby skorzystać z obecności pana dyrektora i poruszyć jakąś sprawę? Nie widzę. Bardzo dziękuję, panie dyrektorze. Zapraszamy częściej.
Ja jestem do Państwa dyspozycji, moje drzwi też są zawsze otwarte, nie zamykam się ani przed personelem, ani przed pacjentami, czy też bliskimi, także zapraszam. Jeszcze raz bardzo dziękuję za wynik Państwa głosowania i za zaproszenie. Dysponujecie Państwo moim czasem, jeżeli byłaby potrzeba w jakimkolwiek momencie, czy ja, czy ktoś z pracowników merytorycznych, na pewno wesprze Panią Wójt, czy Państwa na sesji. Bardzo dziękuję. Do widzenia.
Dziękujemy bardzo.
Bo każdy o tym wie, że w Mińsku nie jest źle, lecz lepiej by mogło być.
Co słychać TV.